Co za łeb, co za łeb. Hej, hej, haj, haj, hej, hej, haj, haj, hej, ho, hej, ho, na filmik by się szło. Witam Was <laughs> bardzo serdecznie. Nie wiem, co to było za przywitanie. Być może ta radość wynika z tego, ponieważ kocham i uwielbiam ten moment filmu, w którym mogę Wam podziękować za to, że jest już Was 8 klocków. 8 patyków, 8 klocków, 8 tysięcy ludzi. Normalnie czujecie to, jakby tak Was wziąć wszystkich, to tutaj u mnie w tym sadzie byście się nie zmieścili normalnie. Nie no, może byście się zmieścili, jakbyście tam na drzewkach sobie posiedzieli. I dzisiaj zapraszam Was na kilka minut filmiku ze mną. Ja tutaj siedzę dzisiaj inaczej. Mam herbatkę. Tą moją cytrynową, z trawą cytrynową z Biedry. Łyknę. Ale ciepluchna. Ale ciepluchna. I przychodzę do Was z filmikiem, bo przyjechało do mnie naturalnie z pudełka. I teraz tak. Po pierwsze, dla wyjaśnienia, co by nikomu nie przyszło do głowy się bulwersować. Po pierwsze, naturalnie z pudełka to jest pudełeczko, które możemy subskrybować co miesiąc i to jest na zasadzie Big Glossy, Shiny Boxa i innego tego typu kosmetyków. Boksów, pudełek z różnymi zawartościami, bo kiedyś głównie były tylko pudełka z kosmetykami, teraz mamy z żywnością, ze wszystkim innym. Nikt mi tego nie wysłał. Ja sobie kupiłam to sama. Zresztą w którymś vlogu mogliście zobaczyć, że zakupiłam sobie dwa pudełka na listopad i na grudzień. Oni, ta firma, nie wiem, czy oni rok już znaczy rok już mają pudełka, czy dopiero teraz będzie rok. Ja na samym początku, gdy weszło to pudełko, gdy w ogóle zaczęła się subskrypcja możliwość subskrypcji tych pudełek, to czekajcie, ja nie pamiętam, w którym miesiącu było ich pierwsze pudełko, ja zasubskrybowałam drugi, trzeci i czwarty miesiąc ich kadencji. I teraz stwierdziłam, że zrobię sobie niespodziankę na listopad i na grudzień, dlatego przyjechało do mnie pudełeczko. I w tym pudełku znajdziecie naturalne pudełka, <laughs> naturalne kosmetyki, z czego teraz kurczę nie pamiętam, nie chcę Was wprowadzić w błąd. Link do strony będzie w opisie pod filmem i w każdym z tych boksów zawsze jest ileś, nie wiem, czy 3, czy 4 pełnowymiarowe produkty. Jakoś tak tam, coś takiego, coś w ten deseń. I Po tamtych subskrypcjach byłam bardzo zadowolona. Fakt, że to pudełeczko jest droższe od Shiny Boxa, Glossy Boxa itp. Itd., ale mamy tutaj możliwość wypróbowania dużo fajnych, naturalnych kosmetyków. I tak jak Wam mówiłam w którymś filmie, że co? Że próbuję powoli wprowadzić do mojej pielęgnacji trochę naturalnych kosmetyków. Nie wszystkie mi się sprawdzają, bo tak jak już powiedziałam kiedyś, mimo że naturalne, wydawałoby się, że będzie służyło każdemu, a właśnie gówienko prawda, bo z naturalnymi kosmetykami trzeba bardzo, bardzo uważać. A co do scenerii dzisiejszej, no to tak siedzimy, bo siedzimy, bo tam nie mogłam dzisiaj usiąść, bo mam pranie rozwieszone. A szukałam miejsca, w którym możemy znaleźć trochę światła, no bo przy świetle dziennym jednak się fajniej nagrywa, więc ja tutaj mam okno od razu, a z tyłu widzicie scenerię mojej kuchni. Więc co? Zaczynamy! Otwieramy. Zawsze mi się podoba to, jak oni mają zapakowane te pudełka. No wiecie, w sposób taki skromny, naturalny, tak jak sama nazwa wskazuje, więc sznureczek może nam się przyda do czegoś. No i otwieramy nasze puzderko. Aha, tylko tu bym potrzebowała teraz nożyka. No to czekajcie chwilę. Nie, nie, nie oszukiwałam, nie otwierałam. Więc jakbym się teraz zacięła na ekranie, to już w ogóle by były jaja, nie? Więc otwieramy nasze pudło i zobaczmy, cóż tu się znajduje. Poczekajcie. Teraz tak, z tego co pamiętam, zawsze w tej kopertce, w tym pudełku znajdują się informacje na temat produktów, które też są, to są jakieś kartki z recyklingów, także to też jest bardzo, bardzo fajne. Czekajcie, i tu mamy dalej jakieś następne rzeczy, następne ulotki, następne rzeczy. O matko, coś tu się siepie, wiecie? Coś tu się siepie. Co tu jest na tych, czy tu są jakieś kupony zniżkowe, czy cokolwiek innego, ja Wam później to pod koniec filmu podam, bo ja muszę to przeczytać, bo tak bez sensu. A jeżeli chodzi o pudełko, to powiem Wam, że jest mocne. Jest mocne, jest tak piękne, jest tak mocne. Zobaczcie te cudowności. Więc dobra. Jedziemy z pierwszym produktem, który mi się tutaj nawinął. Regeneracyjny krem do rąk z biożurawiną i bio olejem arganowym. I powiem Wam tak, ja z tej firmy Lavera, Lavera to taka naturalna firma, ale oni mają półkę cenową taką, bym powiedziała, średnią. Jak dla mnie. Nie tańszą, tylko średnią. I teraz tak, co tu mamy napisane o tym? On kosztuje normalnie 18 zł. Podejrzewam, że Co to było? Żurawina i olej arganowy. Próba generalna. A co? Krem do rąk i tak będę musiała zaraz otworzyć. Jeden mam zawsze tutaj przy tym w kuchni, drugi mam gdzieś na korytarzu, a trzeci mam... Drugi mam koło łóżka, a trzeci mam, słuchajcie, zawsze w torebce gdzieś. Z czego ten koło łóżka się zużywa najszybciej. Nie wiem, czy ja tyle w domu <laughs> leżę, czy co. Fajnie. Na pewno można go kupić taniej. Ja nie wiem, czy kiedyś już z tej firmy nie było właśnie kremu do rąk i on był chyba z pomarańczą. Ja akurat subskrybowałam to pudełeczko i byłam z niego bardzo zadowolona. Następną rzeczą, która mi się tu rzuca w oczy, to jest Orientana. Słuchajcie, coś tu się siepie. Słoma się siepie, normalnie słoma się siepie, no. Fuh. Orientana i mamy tak, krem do twarzy na dzień i na noc, żeńszeń indyjski. Ja cię pitole. Tak, już żeńszeń to ja normalnie... Ja nie wiem, czy ja to przyswoję. Czekajcie. Od razu do kosza. Fajne, maleńkie, piękne opakowanko. Musimy go zużyć w ciągu 9 miesięcy. Ale że jest maleńki, no to pewnie nie będzie tak źle. No i co? Chciałabym to otworzyć i co? I kiszuchna? Nie otworzymy, a krem, słuchajcie, w normalnej cenie kosztuje 32 zł. No oczywiście, wiecie, no kto szuka, ten znajdzie. Zawsze można znaleźć jakąś promocję na dany produkt, więc wiecie. Wow. No słoiczek taki, wiecie, no. 100% natur. Natur. O, i mamy zategowany, więc no coś tam wonieje, jak to się mówi. Tu mamy uloteczkę, więc sobie poczytamy później o tym kremie. Ale z Orientany miałam kiedyś, wiecie co, właśnie z tego pudełka były próbki kremów dołączone. I pamiętam, że byłam też bardzo, bardzo zadowolona z tej firmy. Coś kiedyś miałam, nie pamiętam, czy był balsam do ciała, czy coś. Jedna rzecz mnie z Orientany zawiodła. Także to mamy drugą rzecz. Trzecią rzecz, jaką sobie wyciągnę i zaraz wsadzę pod prysznic, bo to było napisane na stronie, że to będzie, więc to jest akurat bardzo fajna rzecz. I znowu słoma tu leci, wszystko się siepie. I to mamy żel pod prysznic, tak? Czy co to mamy? Żel do ciała z oliwy. O, żel do ciała z olejkiem z oliwy i odżywczym kokosem. Delikatnie oczyszcza, przywraca odpowiedni poziom nawilżenia. Bla, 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 bla. Jak ty, kolego, pachniesz? Fuh.
No giciorek! A, bo ty jesteś z werbenką. No, lubię zapach werbeny. Kiedyś z Tołpy miałam taki żel i on też był z werbeną. Pięknie pachniał, pięknie. I ty, kolego, niby kosztujesz nas... Jak ty się nazywasz? Bio 29,99. 3 dyszki. Fajny. Jak będziesz fajny, to będziesz fajny. Następna rzecz. Czekajcie, teraz patrzcie na to. Wszystko fruwa. Rumiankowa. Twarz, ciało, włosy. Woda rumiankowa utrzymywana, bla, bla, bla. Ale co ty jesteś? Tonik i mgiełka do twarzy, preparat do skóry głowy, wodę po goleniu, kompres na powieki, odświeżająca mgiełka do ciała, dodatek do maseczek i peelingów. Rumiankowa woda organic. Też ciekawe. Ile ty kosztujesz, koleżanko? 24,99. Dobrze, że mam, wiecie co? Miałam taką mgiełkę do twarzy i zostawiłam sobie opakowanie, bo spryskiwacz do tego był bardzo fajny, więc spróbujemy jaką mgiełkę do twarzy z tego rumianku sobie, a później może spróbujemy innego zastosowania, tak jak nam wypisali. Więc tu mamy to i słuchajcie, co jeszcze mamy? Mamy dwie próbki. No siano się siepie, no. Made in Germany, no nie wytrzymam, no. Niemcy wyjechali, nasza rodzina niedawno, to proszę, Germany przyjechały. <laughs> Dobra, i tu mamy co? Tu mamy dwie próbki. Night cream. Aha, to podejrzewam, że uwaga, mój, wiecie, język obcy. To będzie krem na noc, a to będzie krem pod oczy. Ale czekajcie, żeby wiochy nie było, nie? No nie ma tu o was nic napisane? Nie, tu jest Biolaven i Orientana. A tu mamy rumianek. Próbki kremów. Że tak powiem, normalnie to nie ma nic po polsku. Znaczy jest tu o nich, ale niemiecka firma... Próbki dwóch produktów. No ja rozumuję, że naprawdę to jest krem na noc, a to jest krem pod oczy. Z granatem. Ale ja jestem mądra. <laughs> Dobra. Więc to by było na tyle. Powiem Wam szczerze, że dzisiaj się siepie no strasznie to. Fu! No słuchajcie tego, jaki łeb. Tu jest cała ulotka na temat tych próbek, tych kremów. Ale ja nie wzięłam tego do ręki, to nie widziałam. Także tu jest wszystko też w pudełeczku fajnie opisane i nawet są wyróżnione inne kremy, jakie się tam znajdują. Także też bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o te kody zniżkowe, które tutaj Kot szaleje. Jeżeli chodzi o te kody zniżkowe, które tutaj dostaliśmy, to mamy informację, że w grudniowym pudełeczku znajdzie się coś z firmy Fresh and Natural, także też bardzo fajnie. Tu w kopercie mamy kupon rabatowy do sklepu Cztery Szpaki, mydlarnia Cztery Szpaki. Zobaczę sobie, wejdę, bo coś podobno w tamtym pudełku było z tej firmy, bardzo się ludziom spodobało i dlatego teraz wrzucili jakiś kod rabatowy. Nie wiem, nie widziałam, nie wiem, co tam było z tej firmy. I ostatnia zniżka to chyba 15% do sklepu Lash Botanic, Botani? Nie, jaki botanik? Co ja czytam? Lash. Darujmy to sobie. Teraz zobaczycie, jak to wygląda. I tu mamy 15% zniżki i powiem Wam, że ja tą firmę już widziałam wcześniej, nic z niej nie używałam, ale jeżeli weszłam na tą znaczy wtedy weszłam sobie na tą stronę, żeby zobaczyć i rzeczywiście kosmetyki są dość drogie, więc kod zniżkowy na pewno się przyda. Chociaż ja teraz na pewno nie będę nic kupowała z tych kodów zniżkowych, zresztą zobaczymy, nigdy nic nie wiadomo. Dobra, ja zawsze muszę mieć jakieś przeboje w nagrywaniu, bo przecież normalnie to nie można w tym domu, no nie można. Więc rozładowała mi się bateria, no tyle w temacie. I co chcę powiedzieć, że z pudełka, czy jestem zadowolona, czy każdy produkt mi się przyda? Tak, żel pod prysznic mi się przyda. Żel pod prysznic mi się przyda, na pewno. Krem do twarzy na pewno się przyda. To jako rumianek, ten jako woda do spryskiwania buzi, jako tonik, zobaczymy, na pewno też się przyda. Krem do rąk to już widzieliście, że już będzie w użytku za chwilę. I próbki kremów też fajnie, że można spróbować coś innego. Więc też ekstra i czadersko. Dobra, to by było na tyle. Ja już Was nie trzymam w niepewności. Jeszcze raz dziękuję Wam bardzo serdecznie za 8 klocków. 8 patyków, 8 klocków, wiecie, baja bongo. I dajcie znać, czy chcecie zobaczyć grudniowe pudełko. Również zakupiłam je sama. I nie wiem, czemu ja ciągle muszę podkreślać, że ja coś zakupiłam sama. Jak coś dostanę, to Wam o tym powiem na pewno i to od razu na wstępie filmu. A teraz nie wiem. Co za głowa, co za głowa, no. Teraz będę za każdym razem Wam tłumaczyć, że nic nie dostałam. Boże. Chore, chore. Dobra, dzięki bardzo, trzymajcie się ciepło i dajcie znać, czy ktoś z Was też ma te pudełka, albo czy miał, czy był zadowolony itp. itp. Dobra, buzia, pa pa.